Chcemy rozwijać rugby, to jest dla nas ta podstawa. Kochamy tą dyscyplinę, chcemy być jak najbliżej, a więc po to również jest ta akademia. Chcemy się rozwijać i ciągle, żebyśmy się spotykali, dyskutowali i rozwijali naszą dyscyplinę.
Wykwalifikowanych kadr menedżerskich w polskim sporcie nigdy dosyć. Stawiamy na profesjonalizację, dlatego także ministerstwo przygotowało kodeks dobrych praktyk, dobrego zarządzania w polskim sporcie.
Having an academy in any sport is um, a very big asset because it uh, enables uh, that sporting structure to grow, to educate uh, professional, not only players, but also professional coaches, professional uh, managers. So it adds to the union, to that respective union, uh, professional dimension, which in today's sport is quite mandatory, I would say.
Dzisiaj rozpoczęliśmy pierwsze wydarzenie otwierające, które dotknęło tak naprawdę wiele aspektów tego, czym chcielibyśmy, żeby Akademia Rugby się zajmowała. Jako Akademia Rugby nie chcemy działać na poziomie menadżerskim, czyli osób, które zarządzają tym, tym sportem, ale też trenerskim, sędziowskim. Chcielibyśmy, żeby po prostu podnieść jakość sportową, menadżerską, no tak naprawdę jakość pod każdą postacią.